Dzień doberek, witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Jesteśmy w miejscowości Cecina. Tam jest plaża. Tu stoimy. Ja jako największy muszę tak stać. Całą noc padało, ale teraz widzę, no, może słoneczko będzie. Ekipa jeszcze śpi, a ja już tak jak zawsze od 6 rano na nogach. Znaczy się Lechu na pewno nie śpi, też jest ranny ptaszek. To są dobre roczniki. Jak się obudzą, idziemy na plażę, będziemy ją przeszukiwać. Oby nie padało, bo zapowiadali około 2-3 dni deszczy. Ale spoko. Ładny parking jest.
Słońce, ale gdybyśmy tam stali, to już by było słoneczko.
Lechu już wstał i opowiada, co by zrobił tutaj, bo krzywej wieży nie udało się wyprostować, więc tutaj coś kombinuje. Muszę iść zobaczyć te drzewka.
Ale tą krzywą wieżę to wiem, kto spaprał. Ty wtedy tam byłeś na robotach.
Kto? Ja się tylko oparłem. <laughs> Ale był stan surowy, jeszcze się nie ścięła się. Nie ściął się beton. Pogoda zapowiada się ekstra. Lechu, przestań dymić. Łysa pało wyłaź.
Nie ma i nie będzie zębów.
Dzień dobry.
<laughs>
Wstawaj, szkoda dnia. 9 godzina.
Wystawił głowę i hop z powrotem.
Patrz, on niedospany.
I śpi.
Jesteśmy już na plaży. Lechu tutaj, a tam jakiś tutejszy albo też przyjezdny. Jest gdzie chodzić. Mam euro i jeszcze coś srebrnego chyba w środku. <laughs> Zaraz wyciągnę i zobaczymy, co to jest. I mam jeszcze chyba sreberko. Serduszko. I chyba serduszko mam. <laughs> Okej, dobrze jest. 2 euro, zaraz blisko tego. Serduszka i eurówki. <laughs> Dobrze jest. Jest następne euro. No. Euro. <laughs> Słoneczko pięknie świeci. Lecimy dalej. Ktoś zgubił kluczyk. A ja go wykopałem. Dziwne, tu jest takie inny odcień, a tam jest taki brązowy. No, oczywiście mówię o morzu. Brudna woda jak cholera, ale to jest przez to. Bo ta plaża jest taka. Lechu szuka, szuka. Adama nie ma. Jeszcze śpi. Popatrzcie się, jaki piękny las. Haha. Piękny. Parasole nad głową. Czegoż więcej trzeba. Koniec poszukiwań. Lechu dostał drgawek. Paraliż czy coś innego. Przestawił się, bo nie ma ładowania. <laughs> No tutaj będzie długo ładowało.
No bo tam od te drzewa jednak rzucały. Tam później też będzie cały czas słońce.
No. Czas na kawusie po tym poszukiwaniu. Pogoda piękna, także jeszcze pójdziemy dzisiaj tam. Katar mamy. W nocy całą noc padało. Od cieniu. No, ale teraz świeci słońce, jest pięknie. Jak się zaparzy, to się włącza. Kawuśka gotowa. Wyciszymy. No. Jesteśmy jeszcze daleko przed Rzymem, także jest jeszcze czas.
Z 300 km pewno. Zanim tam dojedziemy, to pewno jeszcze z tydzień minie. No. A, zapomniałem pewnych rzeczy w prawo i nie oblizałem. Także smacznego. Zamyśliłem się. Opuszczamy ten parking, jedziemy. 55 km mamy do celu. Na parking przy plaży. Jeszcze sfilmuję wam trochę tego lasu, <laughs> bo jest ekstra. No kotek, nie widź mi czasami pod koła. No. Koniec lasu. Jeszcze mamy 8 minut do celu. Jechaliśmy cały czas taką ekspresówką. No nie wiedziałem, że setką mogę jechać. Lechu mnie sprowokował normalnie. <laughs> O, teraz mam pod górkę, to muszę się spiąć. Dojeżdżamy do celu.
Skręć w lewo. Następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Następnie dotrzesz do miejsca docelowego. Jesteś na miejscu.
Jesteśmy na miejscu, nad taką skarpą. Tu już dalej się nie da wjechać. Nie ma tu plaży. Także... O, tam jakaś wyspa, czy coś?
Ale kaktusów. O, jest nasz przewodnik. O, tam na wyspę płyniemy.
O, tu są opuncje, możesz się zerwać.
Opuściliśmy ten parking, co żeśmy byli, jedziemy na nowy parking, bliżej plaży. Bo tam nie było plaży w sumie. Urwisko i kawałek jakiegoś żużla. O, jesteśmy na takim parkingu. W trawce stoimy. Lechu, tutaj masz sucho. Tak, przewodniku? Przodowniku? Słychać morze.
No to chodźcie od razu.
No, taka plaża to jest.
Maszyna, maszyna, maszyna.
Maszyna raczej nie. Ale pogoda piękna. Jesteśmy już na plaży. Mam pierwsze 10 centów. No. Adaśko się powoli zbiera. Coś tu jest. A 10 centów.
No masz, jeszcze to pokaż.
10 centów. Co to jest? I podkładka od Adama. <laughs> 20 centów. Na razie same centówki, eurówek nie ma. Koniec, ekipa schodzi, ja też schodzę, zachód słońca blisko. Ale tak w sumie tak się zastanawiam, czy ja coś dzisiaj jadłem. Nie za bardzo i trzeba coś upitrasić może. Ale tutaj czuć magii. Magę. Ktoś tu rosołek gotuje. <laughs> Powoli zachodzi słoneczko, ale raczej tego nie widać. Ekipa odpoczywa. A tu, zobaczcie, księżyc. Może będzie go widać. Duży. A tutaj siedzi nasz przewodnik.
Dzień dobry.
Mhm.
Mhm. Co ty oglądasz?
Mentzena.
Ojejku, znowu ta polityka.
No.
<laughs> Ajajajajaj. Zostajemy to na pewno do jutra. Lechu pewno coś robi do żarcia, bo cisza. To nie wolno mu przeszkadzać. No. Widzimy się zapewne jutro. Jest piękny poranek. Zanosi się piękna pogoda. Dzisiaj będzie piękna pogoda. O, chłopcy jeszcze śpią. Jest 7. godzina. Znaczy się Lechu na pewno nie śpi. Ale grzeje z samego rana, bo mu zimno. W tamtą stronę chyba jedziemy. Zaraz, a w tamtą. 7,5 kilometra mamy do następnego celu. Księżyc świeci pięknie i duży jest. Takie plany mamy na dzisiaj. Chyba że dalej pojedziemy. Idziemy wyrzucić, posegregować śmieci. O, plastiki, kartony. O, już wszystko wiem. Słoneczko świeci, ale jest +1. Zobaczcie zawodnika. Pingwin. <laughs> Zimno ci?
Gdzie ja mu pingwina On mnie obraża. Gdzie ja mu pingwina przypominam?
Nie pingwin, tylko pigmej.
Musisz już iść.
Teraz już.
Musisz już iść.
Jedziemy. <laughs> Opuszczamy parking, jedziemy do następnego. Mamy 10 minut, 11 kilometrów. Także widzimy się na miejscu. Jesteśmy na nowym parkingu. Lechu ma problemy z alarmem i zamykaniem drzwi. Nie ma to jak na zamek lub bez zamka. Ja też sprawdzę, czy okno <laughs> przynajmniej tak. No, wszystko gra. Idziemy sprawdzić plażę. Idziemy. A jesteśmy już na plaży, tylko nie wiadomo, czy to jest prywatny, czy co. Mnie się wydaje, że nie. No.
Pogoda dopisuje. I nawet chyba ryby są. No i mamy problem. Myślałem, że będzie z moim autem problem, ale z Lecha problem jest, bo alarm non-stop wyje. Jak tylko się zamknie, zaraz jest alarm. Także trzeba coś odłączyć.
Ja mogę wysłać kod, ale jedynie tyle, bo do mnie pan dzwoni w momencie, w którym pan ma problemy z obsługą urządzenia, tudzież nie wiem, urządzenie wysłać.
Skręcamy, wszystko już jest sprawne. Nie mamy tylko, nie będzie alarmu, ale zamyka.
Natomiast sklep to jest ten drugi numer.
No także możemy dalej jechać, ale idziemy na plażę. Lechu już pary trochę popuścił i jest ok. 10 czy 20 centów na wierzchu? Nie, 5 centów. <laughs> No to lecimy. Chodzimy trochę po plaży, ale mało sygnałów co jest. Trzeba na te brudy wejść, tu może będzie więcej. Na razie 5 centów mam. <laughs> Ale słoneczko grzeje. Takie coś, ale to będzie dla Lecha. Zeszliśmy z plaży, bo tam takie pustki są, że 5 centów i nic więcej. Przeszukane są te plaże. I jedziemy do następnego punktu. Mamy 30 km, pół godzinki. Jadę za Lechem. Adam poszedł do sklepu, pojechał do sklepu kupić coś, bo on lubi codziennie mieć świeże pieczywo. <laughs> Także widzimy się na miejscu. Chyba że coś się przydarzy w czasie jazdy. To sfilmuję to. Lub piękne widoki. O, zaczynają się górki. Nie duże, ale się zaczynają.
Za 500 metrów. Na rondzie pierwszy zjazd.
Też tam wysoko mieszkają. Patrzcie, jak wysoko mieszkają. <laughs> Kościół nawet tam jest. Kurde. Jakaś osada. Piękne widoki.
Lubię patrzeć na takie widoki, ale niekoniecznie chodzić i zwiedzać je. To już może nie te lata są. Ale jest na co popatrzeć. Tak sobie pomyślę, że ciekawe, czy człowiek, ludzka stopa wszędzie już dotknęła każdy zakątek. Chyba nie wszędzie. Jesteśmy już na miejscu, na parkingu. Mamy wolnych miejsc mnóstwo. Idziemy tam, bo tam jest chyba plaża. Jesteśmy już prawie na plaży, tylko trzeba tam tymi schodami zejść. A zobacz, tam jest ten, skały.
Tu, dobra, wyłącz się teraz.
To co tutaj szkoła robi? Ekipa na plaży, łupimy ją. Odpływ jest. Tych łach nie było, jak żeśmy patrzyli. Chyba żebyśmy ich nie widzieli. Jest druga w sumie moneta, ale to jakieś centy. 2 centy zdaje się. Oni tak jeszcze nic nie mają. Plaża pusta, dziadostwo. A tam jest zamek jakiś. Tam coś się fajczy. Tu chcą coś znaleźć, ale nic z tego nie wychodzi. Gdzie chce iść? Od razu na głęboką wodę 2 euro. Ho, ho, takie coś. Szok. 20 centów, ale zjechane i głęboko było. <laughs> Wejście do portu. Kanał. Czy jak go tak zwał, tak zwał. O, uczony jakiś tu siedzi. Patrzę, czy coś wyjdzie. Brygada odpoczywa.
Ale Forfeit by te nakrętki i te podkładki zbierał, bo on cały czas coś robi.
Wracamy miasteczkiem, bo po piasku ciężko się idzie. Jeszcze nie zaszło słoneczko, ale już jest bliziutko. A tu jakieś Piaggio małe jedzie. Ala riksza.
Podanie.
Tu taka pani samotna jest. Czeka na męża chyba.
Dzień dobry.
To ona książkę mam, myślę, że kasuje coś. Wywaliła czy wywinęło i to prosiło.
A tutaj co to jest?
O, i tutaj na ogródek jordanowski.
Tutaj jakiś... O, może tu poszukamy. Powoli słoneczko zachodzi. Zobaczcie. Starzyk i młody.
Idź tam ustaw aparat i tutaj nas nagra.
I...
Jak siedzimy.
Karabinieri jadą.
Ale fajnie widać. Żadnej chmurki, nic kompletnie. Kotek, chodź. No chodź. Chodź, kota. Jaki fajny jestem. Kotek. No chodź tu. Miau. Miau. No chodź. Kicia, kicia, chodź. Chodź, kotek. No jaki ty śliczny jesteś. Ojej, ojej, ojej. No chodź. Chodź tu. Miau. Kotek. Miau. Miau. No chodź, pogadamy se. No chodź tu, lwie. <laughs> Fajny jest. No chodź tu. Kotek. No nie uciekaj. Kotuś. No kot. No chodź. <laughs> Jaki fajny jestem kotek. Dawaj kitola.
Aj.
No i słoneczko zaszło.
Kula mocy.
Hen, hen, daleko, za daleko.
Za górą zachodzi. Za górą zachodzi i właśnie ostatnie.
Już, już. Drugi zazdrosny idzie, zobacz. Już idzie ten Włoch.
Zobaczcie. Tu jeden, a tu drugi. <laughs> Miau, no tak. I kotek, no, no, no. Taki drugi kotek ładny jest. No. <laughs> Chodź.
Przynajmniej nie wdepnąć w gówno to taki. A idźże pan.
I to by było tyle na tym filmie. Czas zrobić jakieś zakończenie. Parę euro na plażach, wyczyszczone, brudne plaże. I normalnie idziesz kilometry i mało co się znajduje. Także dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następne. Kciuki do góry i lecimy dalej.